Cześć, witajcie, tutaj... Cześć, witajcie, tutaj K K... K K dwa dziewięć Kowal. Nagrywam pierwszy odcinek z Picsel Guna trzy D. Nagrywam. Z Picsel Guna trzy D. Nagrywałem już chyba ze trzy odcinki y, tego. Ze trzy odcinki y, no, World of Tanks, który trzeci mi już się ładuje na YouTube. Dopiero, y, dopiero to zrobiłem z World of Tanks. Y, no. <clears throat> I co? W Picsel Gun, no chyba, tego chyba nie znacie, bo to... Oj. Bo... No to jest rzadka gra. Już trochę w nią pograłem, zdobyłem to. I tak dalej. W pistoletach mam tego, a zbieram sobie na tego. Nie tego, tylko tego. Mie- z tych mieczy i tak dalej mam to. To jest fajne, to strzelę kulkami ognistymi. Z specjalnych mam to. A o co chodzi z tym, to nie wiem. Flame area damage, no. E, no. E, tutaj jest e, te, te dziadki, ja tutaj mam to właśnie tą snajperkę. Ja już i z premium mam to. I mam jeszcze to. I skin mam taki, budki mam takie. Jeszcze mam armor, którego nie chce mi się kupować, patrz, nie? Którego mi się nie chce kupować, bo ja go nie lubię. I chaty nie mam. Chat nie mam. Ale są ciekawe, fajne są. Na przykład ten za trzydzieści pięć mogłem go sobie kupić, ale mi się nie chce. Maski. No. Ja bardzo chciałbym tego. Nie tego, tylko tego. Przepraszam. Dla, bo ja bardzo lubię snajperki. Dobra, gramy. Battle Now. No. No i to właśnie jest mój pierwszy odcinek z Picsel Guna. Yy, na czym by tutaj zagrać? Na tej, na tej mapce i tak dalej. Moja ulubiona to jest ta i ta. Deathmatch, Cop Survival Flag, ta, Deadly i tak dalej. Deadly Points. Może Pointsa sobie zagram, co? I to jest fajne. <coughs> Sorry, ale mam katar. Może. No. I... No. To jest fajna mapka. Jeszcze jej nie, nie dano na... Na te, zwyk na te zwykłe bitwy. No, o, dwóch na dwóch. Fajnie akurat się złożyło. Pokażę wam, jak te bronie działają w ogóle. No. Właśnie tak mi się zacina, zacina. Patrzcie. O, fajnie.
Bum. Bum. No i mnie zabił tym czymś, który jest bardzo mocny. A ciekawe, jak, się po, jak sobie poradzi ze snajperką. Już. O, fajnie, jeszcze trzeci do nas przyszedł. Wezmę sobie od razu to. O, mają chyba miotacz. O, zabiłem go, fajnie. Dobra, już mamy dwa. Oni mają ileś tam? Dobra, strzelamy. Jeszcze tam jest punkt B, nawet nie wiedziałem. A tu. Nawet nie wiedziałem o tym. Ale fajnie tu. Nie, jeszcze nie znam tego. Wow. Aha. Ja ciebie. Zabił mnie. I to tym, którego jeszcze nie mam. Dobra, idę na punkt C, bo już tam nam zabierają. Jest. O, jest tam gość. Pyh. Jadę ich ze snajperki, co? Bo mam tu fajną. O, i strzeliło mi się niechcący. Na dwa szoty. Jedziemy tym, co? Bo chciałbym wam tego pokazać. B jest fajne. Idę tam. No, to jest fajne. Ja jeszcze tego, tego, tego cave'a jeszcze wam jeszcze nie widziałem. Nie widziałem jeszcze tego czegoś. Naprawdę mówię. Wygraliśmy. Jeszcze jedną bitewkę zagram. Co? Około ośmiu minut będzie ten odcinek trwał, bo to jest taki krótki. Dobra, jedziemy. Pierwszy. Idę na B. Zająć. Zabiłem go, a on nie. Tam B już nie ładuje. Wezmę snajperkę, bo oni tutaj mogą. O, fajnie, akurat wszystko. O. Zabił mnie znowu! Super.
Super! Znowu! Ja idę stąd, bo, bo muszę sobie... O! Tym razem biorę shotguna. On jest super. Znowu wygraliśmy, super. Ej, w ogóle zapomniałem, że w ogóle nagry nagrywamy. Nagrywam. Dobra, kończymy. No teraz. Dobra. No, lajkujcie, su- su- subskrybujcie, jak wam się filmik spodobał. Pa, cześć, ko- do kolejnego odcinka.